Witam Was serdecznie z krainy dobrej energii. Jak zwykle pewnie zadajecie sobie pytania, co on znowu brał. Jak zwykle biorę to samo, czyli dobrą energię z krainy dobrej energii. To właśnie dzięki tej energii chcemy Was zaprosić na 29 listopada w podróż z krainy dobrej energii do krainy Tysiąca i Jednej Nocy. Co Was czeka? Przepyszne jedzenie pod nadzorem Pabla i Pauli z Casa Poltino. Oprócz tego super muzyka, którą nam zaoferuje wyczarowany z lampy DJ Sławek. Pojawi się również iluzjonista i na koniec coś dla oczu, coś dla ducha, czyli taniec orientalny. Więcej szczegółów będziemy Wam na pewno dawać na bieżąco. Będzie pokaz pirotechniczny, będzie również fotobudka. Zabierzemy Was z domu, jeżeli będzie trzeba, bo jest transport. Zabawimy, nakarmimy, napoimy, zrobimy show, a na koniec zabierzemy do domu. Także nie może Was zabraknąć. Wpadajcie do nas. Do 29 października mamy promocję tylko 290 zł od osoby. Po 20 października cena będzie rosła, więc śpieszcie się, rezerwujcie i wpadajcie z nami w szał, w wir krainy Tysiąca i Jednej Nocy, który będzie właśnie 29 listopada w krainie dobrej energii.